Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Opis metod sprawdzania, czy samochód jest aresztowany, czy nie, co to znaczy dla kupującego. Jeśli samochód jest aresztowany, metody sprawdzania, niuanse. Wideo o aresztowaniu samochodu. Zakup samochodu na rynku wtórnym to nie tylko oczekiwanie na szybką podróż własnym samochodem, ale także dość kłopotliwe przedsięwzięcie. Zawsze istnieje ryzyko natknięcia się na nieuczciwego sprzedawcę i zapłacenia pieniędzy za samochód, który jest pod zastawem, aresztem lub konfiskatą. Jak sprawdzić, czy samochód jest aresztowany, czy nie? Rozważmy główne sposoby. Samochód w areszcie, co to oznacza dla kupującego? Zatrzymanie samochodu jest pojęciem prawnym, które jest interpretowane nie tylko jako ograniczenie, ale jako zakaz wykonywania jakichkolwiek czynności z samochodem. Właściciel zatrzymanego samochodu nie może go sprzedać, wydzierżawić, przekazać osobom trzecim do zarządzania, a w niektórych przypadkach nawet używać. Jednak nieterminowa aktualizacja baz danych, brak jasnej koordynacji między departamentami prowadzi do tego, że zatrzymane samochody są sprzedawane, rejestrowane i po pewnym czasie odbierane kupującemu. Następujące agencje rządowe mogą aresztować samochody. Organy komornicze zajmują samochód w przypadku niezapłaconych mandatów policji drogowej, zaległości w płaceniu alimentów, czynszu itp. Organy celne Federacji Rosyjskiej wydają nakaz zajęcia w przypadku podejrzenia, że samochód został nielegalnie przywieziony do kraju, nie przeszedł pełnej procedury rejestracji. Sądy wydają orzeczenie o aresztowaniu samochodu, jeśli właściciel ma spory majątkowe w sprawach administracyjnych, jest w sporze sądowym z bankami, gdzie samochód został zastawiony jako zabezpieczenie transakcji finansowych. Jest to znacznie trudniejsze, jeśli samochód został zajęty w ramach toczącego się postępowania karnego, gdy istnieje możliwość, że samochód zostanie skonfiskowany po wydaniu ostatecznego wyroku. To właśnie w tym okresie, gdy samochód nie jest jeszcze skonfiskowany, ale znajduje się w areszcie, pozbawieni skrupułów właściciele próbują sprzedać samochód. A osobno warto zwrócić uwagę na skradzione samochody, które są poszukiwane. Samochody te nie są aresztowane, ale jeśli kupisz taki samochód, w 98% przypadków będzie on musiał zostać zwrócony prawnemu właścicielowi.
a ty będziesz musiał przejść do statusu ofiary i szukać oszustów, którzy sprzedali ci skradziony samochód. Główne sposoby sprawdzania czystości samochodu przed zakupem. Niestety, żaden z istniejących sposobów sprawdzenia samochodu nie daje absolutnej gwarancji potencjalnemu nabywcy. Ale jeśli dokładnie sprawdzisz procedurę i poprosisz o pisemne oświadczenia, że samochód został sprawdzony pod kątem ograniczeń przed transakcją, to w 99,99% przypadków możesz nie martwić się o to, że zakupiony samochód może zostać odebrany. Najlepszym sposobem na sprawdzenie samochodu pod kątem zatrzymania jest zgoda właściciela na przejście przez wszystkie etapy weryfikacji z kupującym i przedłożenie niezbędnych dokumentów. Ta opcja nie jest odpowiednia, jeśli planujesz kupić samochód przez internet, a właściciel mieszka w innym regionie. Najczęściej kupujący ma tylko kod VIN, rzadziej sprzedający zgadza się na głos lub przesłanie ekranów swoich dokumentów i dokumentów dotyczących samochodu. Online za pośrednictwem strony internetowej Państwowej Inspekcji Samochodowej. Główną wadą oficjalnej usługi jest brak możliwości zażądania pisemnego raportu z inspekcji lub raportu fotograficznego, który mógłby stać się dowodem w sądzie. Kontrola samochodu jest przeprowadzana bezpłatnie przy użyciu kodu VIN pojazdu, co wyświetla baza danych Inspekcji Drogowej, nazwę rejestrującego samochód, datę rejestracji w Policji Drogowej, liczba wypadków, w których uczestniczył samochód. Ważne jest, aby pamiętać, że rejestr jest prowadzony od 2015 r., a jeśli wypadek został sporządzony przez Europrotokół, informacje o wypadku w bazie danych usługi nie będą. Czy samochód jest poszukiwany? Czy samochód został zajęty? Usługa wyświetla, przez kogo i kiedy nałożono ograniczenia na czynności rejestracyjne z pojazdem. Konkretny powód zatrzymania samochodu można poznać tylko kontaktując się z organem, który dokonał zatrzymania. Za pośrednictwem oficjalnej bazy danych Państwowej Inspekcji Samochodowej można sprawdzić dowolny samochód z dowolnego urządzenia. Opracowano wygodną mobilną wersję strony zapytania usługi Państwowej Inspekcji Samochodowej. Oprócz sprawdzenia samochodu przez VIN, na stronie internetowej departamentu znajduje się kilka usług, które mogą być przydatne dla kupującego w celu sprawdzenia samochodu. Jednak aby z nich skorzystać, konieczne jest uzyskanie danych osobowych i dodatkowych informacji o samochodzie od sprzedawcy, sprawdzenie prawa jazdy, sprawdzenie mandatów. Jeśli kierowca sprzedaje samochód osobowy, całkiem realistyczne jest założenie, że wydał on sobie również paszport techniczny, zarejestrował go na swoje nazwisko i posiada prawo jazdy. W osobnym polu należy wprowadzić serię, numer i datę wydania prawa jazdy. Usługa dostarczy następujących informacji w czasie rzeczywistym. Czy prawo jazdy zostało wydane z tym numerem? Czy prawo jazdy jest poszukiwane? Informacje o ewentualnym pozbawieniu właściciela prawa jazdy. Usługa sprawdzania mandatów pomaga wyjaśnić, czy mandaty zostały wystawione właścicielowi za wykroczenia drogowe, kiedy dokonano płatności. Czy istnieją ograniczenia dotyczące czynności rejestracyjnych z samochodem? Wśród rodzajów aresztowania znajduje się ograniczenie dotyczące zakazu wyrejestrowania. Ten rodzaj aresztowania jest nakładany przez Państwową Inspekcję Samochodową po wypadku samochodu i zniszczeniu miejsc, w których naniesiono kod VIN, numer silnika i numer nadwozia. Areszt zostaje zniesiony po zweryfikowaniu danych przez dział poszukiwań Państwowej Inspekcji Samochodowej. Miejsca kontroli. Alternatywnym sposobem sprawdzenia samochodu pod kątem aresztowania pozostają strony takie jak Autostat, Strafu.net i tym podobne. Serwis udostępnia dane o zatrzymaniach, ograniczeniach działań rejestracyjnych w Federacji Rosyjskiej, WNP i niektórych krajach UE. Czeki za pośrednictwem stron internetowych są płatne. Płatność za usługi jest świadczona, jeśli konieczne jest uzyskanie raportu fotograficznego, ekranu danych. Ważne jest, aby pamiętać, że certyfikaty uzyskane za pośrednictwem kontroli internetowych na stronach osób trzecich nie są akceptowane przez sądy jako dowód, że samochód został sprawdzony pod kątem aresztowania przed zakupem. Służba komornicza, FSSP, może również ograniczyć prawa właścicieli do pojazdu poprzez zajęcie mienia ruchomego. Aby sprawdzić dane za pośrednictwem oficjalnej służby departamentu, konieczne jest poznanie pełnego imienia i nazwiska właściciela samochodu, jego daty urodzenia, regionu rejestracji. Jeśli właściciel samochodu ma zaległe grzywny, długi wobec FSSP, jest prawdopodobne, że jego własność została już aresztowana, ale ponieważ przekazywanie danych między departamentami jest opóźnione, ograniczenia dotyczące samochodu mogą nie być wyświetlane na stronie Policji Drogowej. Charakterystyczną cechą oficjalnej usługi FSSP pozostaje szczegółowy raport o wszystkich długach obywatela, dane o tym, kiedy i przez kogo nałożono opłatę, dane komornika, który jest odpowiedzialnym wykonawcą. Jeśli właściciel pojazdu ma poważne długi wobec agencji, dane mogą być wykorzystane do śledzenia informacji o tym, czy przeciwko właścicielowi pojazdu toczy się sprawa karna lub administracyjna. Pozwoli to zrozumieć, czy jego samochód może zostać skonfiskowany po prawomocnym wyroku. Sprawdzanie samochodu przez służby celne. Sprawdzenia samochodu pod kątem konfiskaty należy dokonać na oficjalnej stronie Służby Celnej Federacji Rosyjskiej. Do weryfikacji wymagany będzie kod VIN pojazdu lub jego numer państwowy. Jeśli samochód został sprowadzony z Japonii, zamiast kodu VIN należy użyć numeru podwozia, nadwozia. Bezpłatna usługa online Departamentu dostarczy następujących informacji. Data zgłoszenia wyświetla rzeczywistą datę importu samochodu do kraju. Zadeklarowana wartość. Miejsce importu pojazdu. Historia celna jest bardzo ważna dla potencjalnego nabywcy w przypadku zakupu zagranicznego samochodu. Jeśli samochód został przywieziony na terytorium Federacji Rosyjskiej bez odpowiednich dokumentów, takie pojazdy mogą legalnie poruszać się po drogach kraju nie dłużej niż 6 miesięcy na prawach czasowego wwozu. Po upływie 6 miesięcy, jeśli samochód nie został oficjalnie zgłoszony, zostanie on zajęty, a właścicielowi grożą grzywny, odpowiedzialność administracyjna lub karna. W niektórych przypadkach oszuści próbują sprzedać nielegalny samochód w ciągu pierwszych 5 miesięcy po imporcie, więc historia celna samochodu będzie dodatkową gwarancją, że kupowany jest legalny samochód. Sprawdzanie samochodu za pośrednictwem kancelarii notarialnej. Od 2014 roku w Federacji Rosyjskiej obowiązuje ustawa, która stanowi, że wszystkie zastawione ruchomości muszą zostać wpisane do jednolitego rejestru państwowego. Prowadzenie rejestru i dokonywanie terminowych wpisów powierzono kancelariom notarialnym. Rejestr zawiadomień o zastawieniu mienia ruchomego nie zawiera danych o aresztowaniu, ale może służyć jako dodatkowa gwarancja, że samochód, który ma zostać zakupiony, nie ma ciemnej historii. Ponadto zgłoszenie się do kancelarii notarialnych w celu uzyskania informacji jest bezpłatne. Notariusze wydają pisemne potwierdzenie, że samochód nie jest objęty zastawem. Dokument można przedstawić w sądzie jako oficjalne potwierdzenie praw kupującego. Wideo o zatrzymaniu samochodu. Opis metod sprawdzania, czy samochód jest aresztowany, czy nie, co to znaczy dla kupującego, jeśli samochód jest aresztowany, metody sprawdzania, niuanse. Wideo o aresztowaniu samochodu. Samochód w areszcie, co to oznacza dla kupującego? Główne sposoby sprawdzania czystości samochodu przed zakupem online za pośrednictwem strony internetowej Państwowej Inspekcji Samochodowej. Usługi Państwowej Inspekcji Samochodowej. Miejsca kontroli. Jak sprawdzić, czy samochód jest aresztowany za pośrednictwem bazy danych Federalnej Służby Komorniczej. Sprawdzanie samochodu przez służby celne. Sprawdzanie samochodu za pośrednictwem kancelarii notarialnej. Wideo o aresztowaniu samochodu. Kreska RSS kreska kupno samochodu na rynku wtórnym to nie tylko oczekiwanie na rychłą podróż własnym autem, ale także dość kłopotliwe przedsięwzięcie. Zawsze istnieje ryzyko natknięcia się na nieuczciwego sprzedawcę i zapłacenia pieniędzy za samochód, który jest objęty kaucją, zajęciem lub konfiskatą. Jak sprawdzić, czy samochód jest aresztowany, czy nie? Rozważmy główne sposoby. Samochód w areszcie. Co to oznacza dla kupującego aresztowanie samochodu? Pojęcie prawne, które jest interpretowane nie tylko jako ograniczenie, ale jako zakaz wykonywania jakichkolwiek czynności z samochodem. Właściciel zatrzymanego samochodu nie może sprzedać, wydzierżawić, przekazać pojazdu pod kontrolę osób trzecich, a w niektórych przypadkach i korzystać z samochodu. Jednak nieterminowa aktualizacja baz danych, brak jasnej koordynacji między departamentami prowadzi do tego, że zatrzymane samochody są sprzedawane, rejestrowane i po pewnym czasie odbierane kupującemu. Następujące struktury państwowe mogą aresztować samochody: sąd, organy celne, Federalna Służba Komornicza. Organy komornicze zatrzymują samochód w przypadku niezapłaconych mandatów policji drogowej, zaległości w alimentach, czynszu itp. Organy celne Federacji Rosyjskiej wydają nakaz na samochód. Organy celne Federacji Rosyjskiej wydają nakaz aresztowania w przypadku podejrzenia, że samochód został nielegalnie przywieziony na terytorium kraju, nie przeszedł pełnej procedury rejestracji. Sądy wydają orzeczenie o aresztowaniu samochodu, jeśli właściciel ma spory majątkowe w sprawach administracyjnych, spory sądowe z bankami, w których samochód był przedmiotem zastawu w transakcjach finansowych. Sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana, jeśli samochód został zastawiony jako zabezpieczenie transakcji finansowych.